Burrito smutku? Tak. Owszem. Myślę, że jak u każdego spowodowane jest ono tym, iż minęły dwa piękne miesiące zwane wakacjami. Jutro już każdy z nas zasiądzie w szkolnych ławkach. No i znowu się zacznie. Każdy dzień rozpoczęty mocną kawą, aby jakoś przetrwać tą szkolną katorgę. W szkole odsypianie nieprzespanych nocy i ciągłe myślenie o weekendzie. Po powrocie odrabianie lekcji lub wieczna nauka. I tak w kółko, i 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 w kółko. W pewnym momencie zorientujemy się, że coś za szybko nam mija czas. Aż w końcu uświadomimy sobie, że wkroczyliśmy w tą koszmarną rutynę, a nasze życie polega tylko na odliczaniu od weekendu do weekendu, od święta do święta, od wakacji do wakacji.
Będąc małym dzieckiem, czas leciał nam o wiele wolniej. To wszystko dlatego, że wtedy doświadczaliśmy większości rzeczy po raz pierwszy. Im stajemy się starsi, przestajemy zwracać uwagę na otaczający nas świat. Ograniczamy się, patrząc tylko na to, co chcemy. Powinniśmy nauczyć się być skłonnym do pozostawania otwartym. Nie możemy uważać czegoś za z góry wiadome.
Dlatego też rok szkolny nie powinien nam z góry kojarzyć się z nudą i ciągłym zmęczeniem. Gdybyśmy potrafili przypisać tym dniom piękne wspomnienia, na pewno patrzylibyśmy na nie inaczej. Czekając na weekend, tracimy 5 dni, które moglibyśmy spędzić tak, jak lubimy. Rozumiecie to? Aż 5 dni. Zamiast cieszyć się tym, co jest dzisiaj, z niecierpliwością czekamy na ten weekend. Błąd! Musimy nauczyć się korzystać z każdej wolnej chwili, każdego dnia. Bo jeśli będziemy robić inaczej, nim się obejrzymy, zestarzejemy się. Dlatego warto nie poddawać się rutynie i czasem zrobić coś innego. To zawsze dodatkowe wspomnienia, a może dzięki temu uda nam się choć na chwilę zatrzymać czas. Życzę Wam wszystkim szalonego roku szkolnego, spędzonego w taki sposób, jaki lubicie.
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Cherubino alla vittoria, alla gloria militar.